Tym razem przedstawię film dotyczący wzoru Herona. Pole trójkąta, jak wiadomo, zależy od długości jego boków. Wobec tego zdefiniujmy trzy długości boków A, B oraz C. Niech to będzie na początku trójkąt egipski 3, 4, 5. Pierwszą czynnością, którą należy wykonać, jest zdefiniowanie zmiennych ABC. Przechodzę do formuł i tworzę zaznaczenie wielkości ABC. Niestety arkusz tworzy zmienną AB, ale C śmiesznie z podkreśleniem. Potrzebujemy połowę obwodu. Wobec tego użyjemy formuły A plus B plus C z podkreślnikiem podzielone przez 2. Również potrzebujemy coś, co nazwiemy warunek trójkąta. Żeby zdefiniować taki warunek, potrzebujemy funkcję oraz, ponieważ musimy eksplicite wpisać trzy warunki, jakie muszą być jednocześnie spełnione. A plus B musi być większe od C. Następnie B plus C musi być większe od A oraz bok C plus A musi być większy od B. Warunek trójkąta w tym wypadku jest spełniony, ale jeśli wpiszemy boki na przykład 1, 2, 3, to warunek trójkąta nie będzie spełniony. 1, 1, 1. Teraz mam trójkąt równoboczny. Zdefiniujmy teraz dwie podstawowe rzeczy P i WT. I następnie możemy przystąpić do definicji wielkości S. Równa się. Wykorzystamy w tym celu funkcję jeżeli, warunek trójkąta i następnie pierwiastek P razy P minus A razy P minus B razy B minus C z podkreśleniem. Zamykamy nawias od wyrażenia B minus C, pod pierwiastka. I teraz możemy napisać wartość wyrażenia, jeżeli ta wartość logiczna jest fałszem. Piszmy tekst. Te boki nie tworzą trójkąta. To wszystko. Sprawdźmy jeszcze dla trójkąta egipskiego. Dziękuję za uwagę.